Kiedy lidy przestają być tanie, a na rynku pojawia się coraz więcej konkurentów, to musisz zacząć myśleć inaczej o marketingu i sprzedaży. Jak? Zaraz Ci to wytłumaczę. Bo najpierw chcę, żebyś zrozumiał całą mechanikę. Na początku, kiedy produkt jest nowy, a branża dopiero się rozwija albo coś staje się modne, no to niewiele firm się reklamuje i z tego powodu koszty pozyskania leada czy klienta są bardzo tanie, a ty generujesz wielu klientów, sprzedawcy nie muszą się starać, bo leady są bardzo tanie i w myśl zasady, jak ten nie kupi, to kupi kolejny, czyli idą po prostu w masówkę. Ale im więcej pojawia się konkurentów na rynku, zaczynają się częściej reklamować, no to liczba leadów rozdziela się na różne firmy i wtedy powstaje problem. Przykładów może być tysiące, ale przypatrz, co się dzieje w branży OZE, bo co parę lat pojawia się jakiś boom na super eko produkt. Tak jak kilka lat temu mieliśmy boom na fotowoltaikę. Lidy były bardzo tanie, programy rządowe oferowały liczne dotacje, w mediach każdy pompował, że jest to bardzo pomocne. W związku z tym szeroka publika mocno interesowała się tematem, więc nawet chcieli kupować.